Cześć kochani, witajcie na YouTube. Ja pomału się będę łączyć, zaraz połączę się też z Instagramem i zaczniemy dzisiejszego środowego live'a. Cześć kochani, witajcie. Wybiła godzina dziesiąta. Witam Was na kolejnym środowym live'ie, zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie. Bardzo miło mi Was gościć na porannej kawie w to środowe przedpołudnie. Także mam nadzieję, że Wasza kawa gotowa. Ja moją mam dzisiaj znowu w wiosennym kubeczku z tulipanami. W ogóle cała jestem taka wiosenna, dlatego że będzie dzisiaj iście wiosenny temat. Witam pierwsze osoby, które dołączają na live'a. Będzie temat majówkowy. Ale może na początek ja się przedstawię króciutko o sobie dla osób, które tutaj są nowe na live'ie. Ja nazywam się Anna Turek, od ponad dwunastu lat działam w internecie. Najpierw był to blog moim zdaniem kropka b, od dziesięciu lat jest to kanał na YouTube, na którym również jest teraz ta transmisja, kanał również pod nazwą moim zdaniem kropka b. A od roku tworzę markę biżuterii ANNTU. Jest to marka biżuterii z kamieniami naturalnymi, pozytywnej biżuterii dla nowoczesnych kobiet i właśnie z tej okazji witam Was na live. Witam kolejne osoby, które dołączają, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że Wasza kawa już gotowa. Dzisiejszy live będzie trwał około piętnaście dwadzieścia minut, tak jak zazwyczaj, także zarezerwujcie sobie plus minus pół godzinki i mam nadzieję, że wspólnie miło spędzimy ten czas. Jeżeli tutaj jesteście, to proszę Was też o zostawienie serduszek, o udostępnienie tego live'a na swoim Instagramie, na relacjach, aby więcej osób się dowiedziało o tym live'ie i aby dołączały do społeczności ANNTU. Zapraszam Was też do rozmowy w komentarzach, bo dzisiaj będzie miły i przyjemny temat o majówce, o wyjazdach, o urlopach. Także jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone tipy majówkowe, to dajcie koniecznie znać, piszcie w komentarzach, czekam na jakąś ciekawą dyskusję. Majówka to taki dziwny czas. Dla niektórych to już czas pierwszych wyjazdów, ale jest to czas, kiedy jest dosyć chłodno. Często jak nie mamy na tyle możliwości, żeby gdzieś wyjechać, to robimy grilla na miejscu, także sklepowe półki uginają się od brykietu, kiełbasek i innych akcesoriów na grilla. Chociaż muszę powiedzieć, że w sklepach nie widziałam, żeby ktoś to kupował. Nie wiem, chyba ta obecna pogoda i ten śnieg, który spadł niedawno, jednak ludzi wyhamował przed takimi grillowymi zakupami. No w razie czego zostaje nam grill elektryczny, którego można odpalić w mieszkaniu i zrobić takiego grilla na majówkę. Ja kiedyś też tak robiłam, jak było na dworze nie za ciekawie.
W poprzednich latach nam się na przykład zdarzało podczas wyjazdów majówkowych tak, że pod koniec kwietnia było ciepło, a na majówkę robiło się bardzo, bardzo zimno i te wyjazdy nie do końca się udawały. Witam kolejne osoby. E, oczywiście to jeszcze zależało, gdzie kto jedzie, bo jeżeli wyjeżdżacie za granicę w ciepłe kraje, no to tam pogoda jest pewniejsza, a jeżeli jedziemy na przykład w polskie góry, gdzie w górach zazwyczaj standardowo jest zimniej, no to już bywa różnie. Czasami było tak, że w Katowicach było dwadzieścia parę stopni, było przyjemnie na majówkę, a w górach było bardzo, bardzo zimno i nie było żadnej przyjemności. Tak samo ryzykowne czasem jest Boże Ciało i w tym roku Boże Ciało też będzie wypadało dosyć wcześnie, bo już w maju. Także maj obfituje nam w dwa długie weekendy na początku i na końcu, także w zasadzie są dwie majówki w maju, taka kumulacja. No i dzisiaj właśnie chciałam o tych wyjazdach z Wami porozmawiać, dlatego że możemy jechać samochodem na wyjazd majówkowy, możemy jechać jako jechać, możemy lecieć samolotem, możemy płynąć statkiem, ale to wszystko są podróże i warto jakoś się wspomóc w tych podróżach. O, Zuziolek pisze, że ma cały przyszły tydzień urlopu i liczy na piękną pogodę. No to ja Ci zazdroszczę, kochana, i życzę tej słonecznej pogody. Ja majówkę, jeden dzień mam dyżur, tak, czwartego maja pracuję, także nie mam pełnej majówki wolnej, ale na przykład nasze przedszkole ma wolne drugiego maja, więc ja wtedy nie mogę iść do pracy. Także no, niektórzy szczęśliwcy mają wolne, ci mniej szczęśliwi pracują albo będą urlopować tylko pomiędzy, także zazdroszczę, zazdroszczę majówki. Ale powiedz, kochana, czy Boże Ciało też masz wolne, czy musisz odpracować? Bo u nas na przykład widzę taką równowagę, że jak ktoś ma wolne w pierwszą majówkę na początku maja, to w drugi, długi weekend musi pracować. No musi to być jakoś zrównoważone. <clears throat> Także jeżeli ktoś ma dwa długie weekendy w tym miesiącu wolne, no to już jest w ogóle kumulacja szczęścia. Eee, też wolne. O! <laughs> No to bardzo Ci gratuluję i bardzo zazdroszczę. E, powiedz, gdzie pracujesz, może powinnam zmienić pracę. <laughs> Tak, jesteś ogromną szczęściarą. E, na YouTubie, tak? E, na YouTubie też się pojawiały komentarze. Basiulka pisze, e, zawsze na wyjazdy biorę małe pudełeczko z drobną biżuterią, e, do bluz, luźne wisiorki i kolczyki na wkrętki. No właśnie, bo fajnie jest zabrać jakąś taką biżuterię, która będzie nam na wyjeździe pasowała do wszystkiego, żeby nie dźwigać tego jakoś bardzo dużo, ale też żeby móc jakoś podkręcić nasze stylizacje. Tak jak Basiulka na YouTubie pisze, do bluzy nawet, czyli do sportowej odzieży. Jeżeli dodamy biżuterię, jakiś delikatny wisiorek, delikatne kolczyki, delikatną bransoletkę, nie będzie to jakoś specjalnie krępowało naszych ruchów, a fajnie podkreśli stylizację. Natomiast kamienie naturalne, które macie na przykład w biżuterii ANNTU, dodatkowo mogą wspierać jeszcze tą podróż. I właśnie dzisiaj o tym chciałam Wam powiedzieć.
że oprócz podkręcenia stylizacji, oprócz tego, że będziemy wyglądać super, to możemy sobie jeszcze tą pozytywną energię przyciągnąć i wspierać siebie w podróży. Bo na przykład, tak jak Wam rzucałam wczoraj rolkę o turkusie, turkus jest niesamowitym kamieniem, który chroni podczas podróży samochodem. I dlaczego nie odmówić sobie takiego wsparcia? Słuchajcie, ja w tym roku zimą, kiedy była bardzo kiepska pogoda na dworze, a jeździłam do Bielska i mam siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę do pracy, no to zakładałam od razu bransoletkę z turkusem, mówię, kurczę, żeby mi pomógł, żeby nic się nie stało na drodze, żebym ja się czuła pewniej i no wiadomo, że to jest kwestia wiary, czy ktoś to wierzy, czy nie, ale nic mi się nie stało, także myślę, że ta pozytywna moc turkusu też zadziałała. I tak na przykład w ANNTU z turkusem macie oczywiście bransoletkę dla raka. Tutaj dodatkowo jest też kamień księżycowy, także ona ma podwójne wsparcie, bo kamień księżycowy ma działanie ogólnie ochronne w podróży, także tutaj mamy i turkus na brzegach, i kamień księżycowy, i dodatkowo jeszcze jaspis. Jaspis chroni z kolei podróżujących drogą morską, także jeżeli chcecie kombo na wsparcie w podróży, to bransoletka dla raka albo naszyjnik dla raka, który zawiera te same kamienie i on występuje zarówno w wersji srebrnej, w kolorze srebrnym, to jest stal chirurgiczna i tutaj są wszystkie te same kamienie, czyli turkus, kamień księżycowy i jaspis, jak i w kolorze złotym, jeżeli nosicie złotą biżuterię, mam nadzieję, że to widać. Oczywiście na stronie znajdziecie lepsze zdjęcia, gdzie to wszystko możecie obejrzeć w detalach. Jeżeli wolicie kolor bardziej limonkowy, to turkus znajdziecie również w bransoletce dla wodnika i tutaj jest razem z labradorytem i to jest, ten limonkowy to jest właśnie turkus, turkus w kolorze żółtym i też może Wam udzielić wsparcia. Myślę, że ten kolor, ten turkus limonkowy, on w ogóle fajnie się komponuje z takimi letnimi, wiosennymi stylizacjami, dodaje takiego twista wiosenno-letniego. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ja zamówiłam też ten kamień w większym rozmiarze i zastanawiam się nad prowadzeniem takiego turkusowego naszyjnika właśnie takiego w kolorze limonkowym. Dajcie znać, czy byłybyście zainteresowane, bo tutaj jest w zestawie z labradorytem w tej, w tym naszyjniku dla wodnika, a byłby to taki limonkowy stricte letni. Myślę, że do opalonej skóry też będzie fajnie wyglądał. Piszcie, piszcie o tych majówkach, dajcie znać, kto jeszcze wyjeżdża, żeby mi było żal i zazdrość. Ja sobie tutaj łyknę kawy i zaraz będę z Wami rozmawiać dalej o kamieniach. Możemy zrobić głosowanie. Czy więcej osób wyjeżdża, czy więcej osób zostaje w domu na majówkę? Tak? <laughs> Jesteście za limonkowym dużym turkusem? Okej, dobrze. To ja myślę, że ja w majówkę będę nad tym pracować, żeby pojawił się duży limonkowy turkus, bo kamienie już mam. To są kamienie mm, tej wielkości, co ten labradoryt duży, czyli to jest sześć milimetrów, taka duża kulka.
I właśnie miałam dylemat, czy zrobić z nią naszyjnik, czy zrobić z nią męską bransoletkę, ale nie wiem, czy taki limonkowy kolor podobałby się panom, e, więc może jednak dla pań do opalonej skóry. E, tak, co dalej? Dalej, mm, czyli mamy turkus, mamy także e, kamień księżycowy, który właśnie ma działanie ogólnie ochronne w podróży. I znajdziecie go właśnie w bransoletkach dla e, raka, tutaj, mm, oraz w rybkach, tak? Tutaj mamy bransoletkę dla zodiakalnych ryb i tutaj mamy kamień księżycowy razem z lapisem lazuli, który też wspiera, zaraz o tym powiem, tylko Wam pokażę jeszcze te naszyjniki. Naszyjniki dla rybek, tutaj jest lapis lazuli i kamień księżycowy taki duży, duży, okrągły, sześć milimetrów. I do tego wersja złota, oczywiście to wszystko stal chirurgiczna, także tutaj też lapis lazuli i kamień księżycowy jak najbardziej, pięknie się błyszczą. A co do samego lapisu lazuli, to on ułatwia nawiązywać kontakty, poprawia komunikację i dzięki niemu możemy w podróży łatwiej zawierać znajomości i kogoś poznać. I on właśnie jest w tutaj biżuterii dla zodiakalnych ryb oraz biżuterii dla zodiakalnego strzelca, bo uu, wszystko mi jedzie. <laughs> Bo w zodiakalnym strzelcu jest typowo już tylko lapis lazuli. One są te produkty takie z niebieskim kamieniem, niebieski lapis lazuli tutaj oczywiście i to też fajnie pasuje do letnio-wiosennych stylizacji, bo kolor niebieski, kolor morza, wody, nieba. Ja w zeszłym roku całe lato śmigałam właśnie w tym niebieskim lapisie lazuli. Także to mamy bransoletkę dla strzelca i oczywiście też naszyjniki, nie mogłoby być inaczej. Także tutaj naszyjniki całe niebieskie, lapis lazuli w trzech rozmiarach nam się tutaj pojawia, kolor złoty, jak i kolor srebrny. Także tak. Więc mamy już lapis lazuli. Mamy też jaspis, który wspiera nam w podróży, bo on chroni z kolei podróżujących drogą morską. I ja mam tutaj same bransoletki z jaspisem. Tutaj mam dwie wersje zielone. Od góry jest koziorożec, który ma kryształ górski i jaspis, a na dole macie skorpiona, jaspis na środku i malachit. Tutaj też możecie zobaczyć, jak różnią się jaspisy i to jest ten sam kamień ciemnozielony i on może być prawie czarny, a może być taki dosyć jasnozielony. To jest właśnie urok kamieni naturalnych, że one nigdy nie są identyczne. I ten sam zielony jaspis może być jaśniejszy, ciemniejszy, cieniowany, także to zależy, z jakiej partii pochodzi kamień. Ja mam różne dostawy tych kamieni, a nawet w jednej dostawie czasami są właśnie jaśniejsze, ciemniejsze. A tutaj z jaspisem co? Tutaj baran, moja bransoletka zodiakalna, na środku właśnie też jaspis. I fioletowy jaspis znajdziecie jeszcze w w biżuterii dla zodiakalnej panny, bo zodiakalna panna oprócz ametystów właśnie na środku też ma, też ma jaspis, tak? Także tu wersja fioletowa i wersja na szarym sznurku makramowym, te same kamienie. Oczywiście baran, którego ja mam na ręce, też występuje na szarym sznurku makramowym, on jest baranem dwa zero. Także baran może być i fioletowy, i szary. Pamiętacie perypetie z niedostępnością fioletowego sznurka makramowego. Teraz fioletowy sznurek jest, ale nie wiem, jak długo będzie dostępny, także jeżeli planujecie na przykład odświeżyć swoją bransoletkę, którą już macie na fioletowym sznurku, albo czaicie się na nowe produkty na fioletowym sznurku do kompletu, to warto, warto zamawiać, dlatego że u dostawcy, u którego ja zamawiam, jest reglamentacja tego fioletowego sznurka, także cieszy się dużym powodzeniem, a hmm, chyba zasoby są niezbyt duże. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest jakiś niesamowity, dzieją się dziwne rzeczy. Pięć minut przed live'em mój statyw odmówił posłuszeństwa. Zobaczcie, ile zostało z mojego statywu do live'a. Taka historia życia. Najpierw testowałam dwa telefony i chciałam sprawdzić, z którego telefonu będzie lepsza jakość. Jeżeli tutaj widzicie, że moje włosy się rozmazują, ja nie siedzę na green screenie, tylko testowałam ustawienia ostrości na tym live'ie. No i właśnie też zapinałam dwa telefony. No i pierwszy telefon trochę wyjeżdżał, zapięłam drugi telefon, który zawsze był zapięty w tym statywie, no i właśnie tyle z niego zostało. Sprężyna wyleciała, wszystkie klamerki od, <laughs> odleciały, no więc mówię, super, dobrze, że mam więcej niż jeden statyw, bo pięć minut przed live'em chyba musiałabym po prostu trzymać telefon w ręce albo jakoś go podpierać na książkach, bo jest to dosyć stresująca sytuacja. Także nie wiem, czy ja w ogóle powinnam dzisiaj wychodzić z domu, czy powinnam siedzieć i nic nie robić, bo od wczorajszego wieczora dzieją się dziwne rzeczy. Jeszcze nie o wszystkim mogę Wam opowiedzieć, ale albo będzie grubo, albo wcale, <laughs> bo dziwne rzeczy się dzieją. Ja nie do końca ogarniam tą energię i, i te, te rzeczy, które się pojawiają, ale no ten statyw to mnie po prostu zaskoczył. Tyle live'ów. Dzisiaj mamy który? Dzisiaj mamy dwudziesty drugi live, dwadzieścia dwa live'y, nic się nie działo. Ja statyw miałam też już wcześniej, a tu nagle pum, sprężyna wyskoczyła, wszystko się rozpadło. Zuziolek pisze, że będzie super, no mam nadzieję, że będzie super, bo jeżeli, <laughs> jeżeli nie będzie super, to nie, ale tak jak mówię, jeszcze nie mogę wszystkiego powiedzieć. Sprawa jest dosyć zawiła, a ja muszę się skonsultować z prawnikami, także no, także tak. <laughs> No, także takie rzeczy się dzieją w kuluarach. E, oprócz tego też dzieje się dużo takich fajnych rzeczy i fajnych spotkań. E, tak jak widziałyście ostatnio na rolkach, e, poznałam dużo fajnych dziewczyn na szkoleniu w rezydencji Luxury Hotel u Ewy Rogali. E, Także fajnie jest wychodzić czasem do ludzi, chociaż ja jako introwertyk mam z tym problem i czasem się muszę przełamywać. Poznałam świetne dziewczyny, poznałam właścicielkę sklepu z bielizną, w którym robię zakupy od ponad dziesięciu lat. Nie wiem, ja próbowałam się doliczyć, to może być już dwanaście albo czternaście lat. Także, także super. Fajnie poznać kogoś i, i wiecie, rozmawia nam się tak, jakbyśmy się znały po prostu całe życie. Tak samo poznałam Beatę, właścicielkę restauracji Vertigo w Rudzie Śląskiej i też z Beatą nam się świetnie rozmawia i mamy super kontakt i właśnie umawiamy się na kolejną kawę, także myślę, że będą kolejne wspólne nagrywki również. Poznałam również świetne dziewczyny, które na przykład mają studio w Katowicach, także myślę, że też tutaj będzie jakaś kooperacja, żebym ja mogła nagrywać w jakiejś innej scenerii, a nie tylko we własnym domu, także naprawdę dużo takiej pozytywnej energii, pozytywny ładunek. Zresztą do dziewczyn do rezydencji Luxury Hotel też mam jeszcze wpaść, musimy tylko zgrać nasze kalendarze. Także mam nadzieję, że te wszystkie relacje i rolki, które ja Wam wrzucam, są dla Was ciekawe. E, oczywiście usługi mm, dziewczyn też Wam gorąco polecam i bieliznę z M I G, e, i jedzonko z Vertigo. Natomiast e, wiem, że wśród Was jest wiele klientek, e, na przykład Moniki, i że kupujecie również bieliznę w M I G w Katowicach, bo pisałyście mi to kiedyś na YouTubie, e, pisałyście, że przyjeżdżacie z daleka, że kupujecie hurtowo, e, także bardzo, bardzo jest to wszystko miłe i fajnie, że ta energia kobieca pozytywna krąży. A wracając do kamieni wspierających w podróży, nie powiedziałam jeszcze o krysztale górskim, który ogólnie ma działanie oczyszczające i pomaga zachować klarowny umysł i taką pozytywną energię, a to się przydaje w podróży, zwłaszcza jeżeli mamy sytuacje kryzysowe, kiedy auto się zepsuje, opona szczeli, samolot się spóźnia, albo nie startuje, albo nie wpuszczają nas do samolotu, albo samolot nam ucieka, to warto mieć <laughs> takie wsparcie, które pomaga zachować chłodny umysł i nie dać się ponieść emocjom. I gdzie znajdziecie kryształ górski? No na przykład tu w bransoletce dla koziorożca obok jaspisu jest właśnie kryształ górski. Ja mam też dzisiaj na sobie, nie wiem czy to w ogóle widać, naszyjnik dla koziorożca, także mam tutaj koziorożcowy komplet i on tutaj ma kryształ górski, a tu na dole właśnie jaspis i też kryształ górski.
Gdzie jeszcze jest kryształ górski? Jest w biżuterii dla lwa zodiakalnego. Już Wam pokazuję, tutaj mam ze sobą złoty naszyjnik dla lwa. On ma labradoryt i na dole te białe kamienie to też kryształ górski. I jest też bransoletka dla lwa oczywiście, też z labradorytem i z kryształem górskim po bokach. Także kryształ górski w produktach dla lwa, dla koziorożca, a także dla bliźniąt. Pokażę Wam, bo bliźnięta zodiakalne niedługo będą miały urodziny, także to też jest fajny pomysł na prezent. Jako wsparcie w podróży majówkowej, ale także jako prezent urodzinowy dla zodiakalnych bliźniąt to jest bransoletka. Ona ma tu na środku czarny agat, a po bokach właśnie yy, kryształ górski. I jest też oczywiście naszyjnik. Ja mam tutaj naszyjnik w pudełeczku i akurat mam wersję złotą. O, tak Wam pokażę. I tutaj też mamy czarny agat i kryształ górski. To jest wersja w kolorze złotym, jest też oczywiście wersja w kolorze srebrnym. Do każdej biżuterii dostajecie karteczkę z opisem właściwości kamieni, które są zawarte w tej biżuterii, także wszystko macie pięknie opisane, pięknie zapakowane w takie eleganckie, jubilerskie pudełeczka, które już większość z Was bardzo dobrze zna. I w tym pudełeczku możecie to od razu wręczać na prezent. Także jeżeli oprócz prezentów dla zodiakalnych byków, które teraz obchodzą swoje urodziny, którym życzę wszystkiego najlepszego, to oprócz tych prezentów możecie już się zaopatrywać w prezenty dla zodiakalnych bliźniąt oraz raków. Także mm, tutaj jak najbardziej. Przypominam Wam także, że w maju mamy Dzień Matki. I ja muszę sobie jeszcze tylko spojrzeć na kalendarz. Na kalendarz. Dzień Matki nam wypada, z tego co wiem, w niedzielę, dlatego że moje dziecko ma wtedy jeszcze urodziny dodatkowo. Ale um, chciałabym Was prosić, aby zamówienia prezentów na Dzień Matki składać najpóźniej do dwudziestego drugiego maja, abym ja zdążyła te paczki dla Was przygotować, spakować i wysłać. Ja w regulaminie mam czas realizacji zamówień piętnaście dni roboczych. Czasem to wynika po prostu z dostępności kamieni. Natomiast staram się pracować na stanach magazynowych, które mam. W związku z tym dziewięćdziesiąt dziewięć procent produktów jest dostępnych od ręki, więc nie trzeba na nie czekać piętnaście dni. Natomiast ja potrzebuję czas na przygotowanie tych paczek i wysyłkę, więc zamówienia na Dzień Matki najpóźniej do dwudziestego drugiego maja, ale oczywiście im wcześniej, tym lepiej, żeby paczki zdążyły do Was dotrzeć. E, dlatego, że jeżeli InPost będzie miał dużo przesyłek, no to też różne rzeczy mogą się zadziać. Witam kolejne osoby, które dołączają do live'a. Ja już tutaj gadam dwadzieścia minut. Live oczywiście będzie zapisany, także jeżeli nie byliście od początku, to będzie można sobie do niego wrócić. Wszystkie live'y u mnie na Instagramie i na YouTubie są zapisane, bo ten live odbywa się w dwóch miejscach, na Instagramie Antu i na YouTubie moim zdaniem B. Witam Was serdecznie w obydwu miejscach. Bardzo mi jest miło, że oglądacie tu i tu. Ja teraz biorę łyczek kawy i jeszcze na koniec drobne ogłoszenia.
Jeszcze tak a propos tych zamówień prezentowych, to wiem, że niektóre z Was tak robią, moje stałe klientki, ale polecam, aby robić zamówienia zbiorcze, dlatego że przy zamówieniach powyżej dwustu złotych macie darmową wysyłkę do paczkomatu. Także jeżeli planujecie dla siebie coś na ochronę w podróży, dla jakiegoś zodiakalnego byka, który niedługo będzie miał urodziny i dla zodiakalnych bliźniąt, które będą miały urodziny w maju, to można zrobić jedno zbiorcze zamówienie, jeszcze dorzucić do tego prezent dla Dzień Matki i macie wtedy darmową wysyłkę do paczkomatu. Przypominam również, że właśnie wysyłki w ANNTU odbywają się przy pomocy firmy InPost, natomiast macie także możliwość skorzystania z PayPo, czyli płatności odroczonych. Ja sama z tego dosyć często korzystam, właśnie na przykład szukając prezentów dla kogoś na urodziny, bo jeżeli wypłata będzie za tydzień, a ja potrzebuję prezent na już, no to jest to idealne rozwiązanie, aby kupić prezent taki jak chcę. Natomiast dla spóźnialskich w temacie prezentowym jeszcze przypominam również, że są w ANNTU karty prezentowe. Karty prezentowe są dla spóźnialskich dlatego, że w momencie, kiedy kupujecie je na stronie ANNTU, one przychodzą od razu do Was mailem w formie kodu, który później trzeba wpisać do koszyka. I karty prezentowe mogą być o wartości stu, dwustu i trzystu złotych. I możecie wpisać, zamawiając tą kartę prezentową, swój adres mailowy, wtedy możecie tę kartę prezentową wydrukować i wręczyć sami w prezencie osobie, którą chcecie obdarować, albo możecie podać adres e-mail osobie, którą chcecie obdarować i to ona bezpośrednio dostanie ten kod prezentowy na swoją skrzynkę mailową. Także nie musicie wtedy czekać na kuriera, nie musicie czekać na paczkę. Uważam, że to jest idealne rozwiązanie, a sama żałuję jako klient, że bardzo niewiele firm ma taką opcję, bo sama jak szukam kart prezentowych, to albo muszę po nie iść stacjonarnie do sklepu, albo zdarzyło mi się, że jak zamówiłam przez internet kartę prezentową, to i tak kurier ją przysłał. To, to, to jak kurier ją przyniósł, więc trzeba było trzy dni czekać na paczkę z kartą prezentową i nie było jej od razu. Więc to mój apel do innych sklepów i innych przedsiębiorców, wprowadźcie karty prezentowe online, bo to naprawdę ułatwia życie. A słyszę też historię, że czasami jeżeli sklep jest stacjonarny, to ktoś, żeby kupić kartę prezentową, musi jechać dwadzieścia kilometrów w jedną stronę do sklepu po to, żeby kupić kartę prezentową. Więc fajnie, jeżeli możemy to załatwić online i nie musimy z powodu kart prezentowych robić wycieczek. O zamówieniach na Dzień Matki powiedziałam, o zamówieniach, o kartach prezentowych powiedziałam, o kamieniach możecie cofnąć sobie do początku live'a, więc to, co ja sobie zaplanowałam w moim scenariuszu na dzisiaj, udało mi się powiedzieć. Powracam z pytaniem majówkowym. Ile osób jedzie na majówkę, a ile osób zostaje w domu? Robimy głosowanie, bo na razie napisały dwie dziewczyny, które wyjeżdżają. Tak, dobrze zrozumiałam. Jedna na Instagramie, druga na YouTubie, natomiast bardzo jestem ciekawa, czy więcej osób wyjeżdża, czy nie. Ja niestety zostaję w domu, my wyjeżdżamy kiedy? W drugiej połowie czerwca wyjeżdżamy.
Ale spokojnie, mój wyjazd będzie dosyć krótki, więc też nie wpłynie na, na co nie wpłynie? Nie wpłynie na pracę ANNTU i cały czas będziecie mogli zamawiać produkty. Natomiast zastanawiam się, jak będą się układały terminy live'ów, ale myślę, że to Wam ogłoszę na kolejnym live'ie, bo jeszcze sobie muszę przestudiować maj, dlatego że ja Wam wspominałam, że nie wiem, czy będziemy się spotykać w maju w środy czy w poniedziałki. Natomiast mój grafik jest tak rozstrzelony, że w zasadzie wychodzi na to, że ani środy, ani poniedziałki. Słuchajcie, ja mam w maju taką kumulację, że po prostu nie wiem, jak się nazywam. <laughs> I w zasadzie jak będzie chyba jeden taki tydzień, że jak wyjdę w poniedziałek, to wrócę może w piątek. Nie wiem, jak moja rodzina to zniesie. Także trzymajcie kciuki, no ale mam nadzieję, że to wszystko, ta ciężka praca zaowocuje. No albo, albo padnę na twarz, albo, albo coś z tego wyjdzie, zobaczymy. Zuziolek pisze, że co? Domek, testujemy przyczepkę rowerową dla psa. O, fajnie, nie wiedziałam, że psy można wozić w przyczepce rowerowej. Ja znam tylko takie dla dzieci i w ogóle wydaje mi się tak dużo zachodu z tymi przyczepkami, że my dla dziecka postawiliśmy na fotelik, a nie na przyczepkę, bo te przyczepki wydają mi się jakieś bardzo skomplikowane. A myślałam, że pieski to tylko tak w koszykach się wozi na rowerku, bo ja widzę czasami ktoś jak ma małego pieseczka, to taki koszyk wiklinowy jest czasem z taką jeszcze pokrywką, żeby piesek nie wyskoczył górą i że tak Państwo wożą pieski. Raz chyba widziałam pieska w plecaku też takim specjalnym, ale przyczepki to chyba duży piesek jak przyczepka. Ile piesek waży? <laughs> A, za duża na koszyk i za mała na bieganie. Mm. Czyli taki spory piesek, jak za duży na koszyk. No to szacun, szacun. Ja zawsze podziwiam właścicieli piesków, które ważą na przykład tyle, co dorosły człowiek, bo mówię, kurczę, jeżeli taki piesek potem jest chory, to jak się go zanosi do weterynarza? Bo dla mnie to jest jakieś takie, bo wiecie, po człowieka to przyjeżdża karetka z noszami, a po pieska, który waży czterdzieści kilo, no to ja bym nie podniosła takiego pieska. I jak się takiego pieska transportuje do weterynarza? Czy weterynarz wtedy przyjeżdża? No ale nie wszystko może w domu zrobić. To nie wiem. Ktoś ma jakieś doświadczenia z dużymi pieskami? <laughs> Dobrze, zeszło nam tu na pieski. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną na żywo i że możemy wspólnie wypić kawę. Moja kawa się już powoli kończy. Także ostatni łyczek. Jeżeli dołączyliście do tego live'a w trakcie, to tak jak przypom- przypominam, że jest zapisany, znaczy będzie zapisany, zaraz jak skończymy transmisję, to mam nadzieję, że uda mi się go zapisać i że już oprócz tego połamanego statywu żadne złe rzeczy się dzisiaj nie wydarzą.
Także mam nadzieję, że uda się go zapisać i mam nadzieję, że ta energia z kosmosu będzie raczej pozytywna <laughs> na resztę dnia. Tego Wam również życzę. Życzę Wam również słoneczka, dlatego że no, ta pogoda, tak wczoraj wyszło słoneczko, a dzisiaj już się słoneczko schowało. Nie wiem, ta pogoda coś z nami gra tutaj wchowanego. Mam nadzieję, że na majówkę też się ociepli i że nawet jeżeli spędzacie ją w domu czy lokalnie, to uda się wyjść na dwór, do parku, na taras, na balkon, do ogródka i, i na przykład potestować przyczepkę rowerową, że nie będzie lało. My też chętnie byśmy się wybrali na rowery. Także ja Wam życzę już pięknego, miłego, słonecznego dnia. Ja uciekam i widzimy się, zaraz widzimy się za tydzień. Moment, jeszcze sobie spojrzę w kalendarz. Tak, widzimy się za tydzień, pierwszego maja, chyba że coś się wydarzy innego i ten live nie będzie mógł dojść do skutku. Jeszcze nie wiem w jakiej scenerii, natomiast <laughs> postaram się jakoś tak zorganizować, żeby rodzina obecna w domu majówkowo jakoś za bardzo nam tu nie hałasowała i nie przeszkadzała. A tymczasem uciekam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!